Cześć! Od dawna prosiliście o film na temat dzikich zwierząt na szlaku, w górach, na biwaku. O tym, jak sobie poradzić nie tylko z samymi zwierzętami, ale też z lękiem przed nimi. Więc dzisiaj taki zestaw moich porad i od razu uściślę, że moje porady wiążą się z doświadczeniem, jakie mam i które zdobyłam wędrując po Polsce, po Europie, po Stanach Zjednoczonych, trochę po Kanadzie, sporo w Nowej Zelandii i Japonii. W takich krajach, gdzie nie ma na przykład niedźwiedzi polarnych, lwów ani krokodyli, więc jakby odpuszczam niedźwiedzie polarne, lwy i krokodyle, zajmę się tym, czym, co pewnie wy właśnie spotkacie na szlaku i pewnie tymi zwierzętami, które was generalnie najbardziej przerażają. Wielu z was wprost pisze, że przerażają was te zwierzęta i że to one sprawiają, że boicie się biwakować w, w dzikim terenie, w lesie. I, I powiem wam od razu, że to nie jest to, czego musicie się bać. To nie jest prawdziwe zagrożenie, to jest bardziej nasza wyobraźnia niż, niż rzeczywistość. Tym, co jest najgroźniejsze, to zdecydowanie są ludzie i dlatego zawsze polecam właśnie spanie w lesie dla tych, którzy chcą być naprawdę bezpieczni na szlaku. No, nasza wyobraźnia w nocy pracuje, słyszymy wszystkie szelesty i, i ciemność też sprawia, że, że nasz mózg jest bardzo <laughs> aktywny pod tym względem. Ale to jest głównie nasza wyobraźnia, to są też te całe tysiąclecia, kiedy zwierzęta rzeczywiście były dla nas jakimś zagrożeniem, tygrysy szablozębne w jaskiniach i, i tak dalej, ale to już minęło. Zabiliśmy większość tego, co mogło nam zagrażać, właściwie wszystko, co miałoby dla nas jakieś, właśnie niosłoby ze sobą jakieś zagrożenie. To, co zostało, mamy totalnie pod kontrolą. Może trochę z wyjątkiem właśnie tych niedźwiedzi polarnych i krokodyli, ale one wciąż są. To cudowne, uważam. Zwierzęta na szlaku to jest najfajniejsza, jedna z najfajniejszych rzeczy, którą, której możemy doświadczyć. Spotkania z nimi są cudowne. Wtedy możemy się poczuć jednym z tą przyrodą, która nas póki co jeszcze otacza i jeszcze istnieje, więc, więc to jest cudowne. Do moich najfajniejszych właśnie wspomnień należą liczne spotkania z niedźwiedziami, z łosiami, z, nawet z rysiem, który na P C T wszedł na mój biwak na śniadanie. Żadne z tych zwierząt nigdy nic mi nie zrobiło. Miałam tylko jeden przypadek z niedźwiedziem, kiedy musiałam go przeganiać i to był jedyny przypadek.
Więc, więc naprawdę <laughs> nie bójcie się tych zwierząt, ale jeżeli się boicie, oczywiście prewencja. Przede wszystkim wybór odpowiedniego miejsca biwakowego jest sprawą kluczową. Nie biwakujemy na środku ścieżki sarniej, jeżeli nie chcemy, żeby nam one, te sarny, przegalopowały przez biwak. Jeżeli widzimy, że wszystko jest rozryte przez dziki, no to one tam pewnie przyjdą w nocy, bo to jest ich miejsce żerowania. Jeżeli widzimy jakąś norę, to przecież nie rozbijamy się pod samą tą norą i tak samo robimy z gawrą niedźwiedzią. Znakomita większość wypadków ze zwierzętami, zwłaszcza z niedźwiedziami, bierze się z głupoty ludzkiej, braku odpowiedzialności, z nieodpowiedniego zachowania, właśnie podchodzenia i drażnienia tych zwierząt, więc biwak w miejscu, gdzie nie ma śladów zwierzyny. Oczywiście często się zdarza, że będziemy biwakować przy jakiejś sarniej ścieżce, no ale jeżeli widzimy, że to, to się nic nie stanie. Jeżeli widzimy świeże ślady niedźwiedzia, jakąś dużą ilość kup i wydrapane drzewa, to raczej pewnie nie będzie właśnie w Polsce, tylko na przykład w, w Ameryce Północnej. No to niekoniecznie musimy biwakować właśnie tu, nawet jeżeli jest już trochę ciemnawo, to odejdźmy z, nie wiem, dwa kilometry od tego obszaru, gdzie ten niedźwiedź jest bardzo, bardzo zaangażowany w oznakowywanie swojego terytorium. Bo wtedy go nie wkurzymy. To, co pozwoli nam spać w nocy bez problemu i bez strachu, to będą zatyczki do uszu. Te wszystkie robaczki, które nam się będą wydawać potworami, a które będą gdzieś chrobotać w naszym przedsionku, nie będziemy ich słyszeć, jeżeli założymy zatyczki do uszu. Polecam woskowe. Zawsze ich używam i to one sprawiają, że zasypiam natychmiast, nawet jeśli mam świadomość gdzieś, że gdzieś tam w pobliżu są niedźwiedzie grizzly. Duże znaczenie ma też zmęczenie i przyzwyczajenie. Na zmęczeniu po prostu się zasypia od razu i będąc też przyzwyczajonym do tych wszystkich szelestów, czasem z czasem się mniej odczuwa ten strach i po prostu zaczyna się to trochę ignorować. Ale też no, to jest normalne, że my się boimy. To właśnie jest ten nasz instynkt, który, który nam każe się mieć na baczności i on też jest dobry, więc po prostu zaakceptujmy to. No i jeżeli chodzi o jedzenie, to jest naj, najpewniej najbardziej taka rzecz, z którą możemy najwięcej zrobić. Jakby to jest przyczyną głównie zainteresowania nami zwierzyny, głównie właśnie niedźwiedzi. To jest nasze jedzenie, a nie my sami. One nie chcą zjeść nas, one ewentualnie chcą zjeść nasze kanapki, nasze liofilizaty i nasz, nasz boczek to na pewno. <laughs> Więc Jeżeli jest to teren, na którym niedźwiedzie chcą to jedzenie pozyskiwać, wiemy o tym, to wtedy musimy o tym o to zadbać. Ale nie wszędzie tak jest. W Polsce na przykład niedźwiedzie mają się na baczności, są nauczone z dawien dawna, że człowiek to jest wielkie zagrożenie i przed nim uciekają, nie chcą być przez nas widziane, jak tylko usłyszą jakiś szelest lub nas zobaczą. Zanim my je zobaczymy, one znikają i niezwykle rzadko się zdarza, że możemy je zobaczyć. Moda na, na niedźwiedzie, na banie się niedźwiedzi przyszła dość niedawno z Ameryki, pewnie na skutek oglądania licznych filmów na YouTubie o, o, o niedźwiedziach właśnie. Tam jest trochę inna sytuacja. U nas niedźwiedzie brunatne nie będą chciały jeść naszego jedzenia, nie musimy nic z nim robić. Serio. E, Inaczej jest na przykład w Rumunii czy w jakichś takich krajach, gdzie te niedźwiedzie są rozwydrzone i nie są już przyzwyczajone, że jesteśmy zagrożeniem, tylko są przyzwyczajone na przykład wyjadać żarcie ze śmietników, albo są przyzwyczajane przez turystów, że jedzenie jest i da się je pozyskać właśnie od turysty z plecakiem, ponieważ turysta się boi i to niedźwiedziowi oddaje to jedzenie. To jest najgorsza rzecz, którą ludzie robią i, i niestety jest to powielane i rozpowszechniane i ludzie to bez, bez jakby wyrzutów sumienia nie widzą, że to jest niewłaściwe zachowanie, opowiadają innym, że tak zrobiłem, bo niedźwiedź prawie mnie zjadł, więc rzuciłem mu to jedzenie i, i wtedy miałem spokój. Niestety, jeżeli tak zrobimy, to po prostu narażamy życie następnego turysty, który będzie w danym miejscu i przyzwyczajamy te niedźwiedzie, że tak można robić. Nie wolno im tego jedzenia dać. To jest po prostu przykazanie główne, najważniejsze. Wszystkie te zabiegi chronienia jedzenia, wieszania go na drzewach czy in, innego chowania nie służą do tego, żeby ratować nas przed niedźwiedziem. Służą do ratowania tego jedzenia przed niedźwiedziem, służą do ratowania niedźwiedzia, <laughs> żeby on nie mógł tego jedzenia dostać. O to tylko chodzi. Więc jeżeli się decydujemy wieszać, a na przykład będąc w Stanach Zjednoczonych czy w Kanadzie będziemy chcieli wieszać lub chować jedzenie, no to musimy te, do tego podejść tak, tak naprawdę się postarać. Nie robimy tego symbolicznie, dlatego że dostaniemy mandat od strażnika, jeżeli tego nie zrobimy, tylko robimy to dlatego, żeby uratować życie tego niedźwiedzia. Ponieważ jeżeli zostanie nie przez władzę wykryty taki niedźwiedź, który próbuje dostać jedzenie od ludzi, on będzie zabity.
Tego nie chcemy, chcemy, on, żeby on żył. Nie chcemy zabijać go naszymi kanapkami. Dlatego wymyślono między innymi koszmarny wynalazek beczki na jedzenie, który jest w niektórych na przykład parkach narodowych w Stanach wymagany. Taka beczka waży ponad kilogram, jest plastikowa i niedźwiedź nie potrafi jej otworzyć, przynajmniej w teorii. Rzeczywistość jest trochę oczywiście inna i sprawa wygląda tak, że wiele niedźwiedzi nauczyło się, że tą beczkę da się rozbić, bo jest plastikowa i trzasnąwszy nią o skały można ją rozbić i wyjąć z niej jedzenie. Hajkerzy jej nienawidzą, ale jest wymagana, więc, więc z reguły ją mają. Yy, można oszukać i mieć ze sobą mniejszą, mniejszą beczkę, w której nie mieści się nasze jedzenie, bo, bo zasady są takie, że wymaga się tylko, żeby beczka była, a nie żeby trzymać w niej jedzenie. Tego już nikt nie sprawdza. Nie znoszę tej beczki i, i, i właśnie chętnie jej nie używam. I są też worki takie, które się szczelnie zamyka i one nie przepuszczają zapachu jedzenia. To jest bardzo fajne, na pewno warto tego używać. Także w Polsce z innych względów, na przykład myszy, to jeszcze za chwilę o tym opowiem. Jest też taki worek ursak z kewlaru, którego teoretycznie nie jest niedźwiedź w stanie rozerwać, ale też już były takie przypadki, no ale generalnie nadaje się to do użycia. Najskuteczniejszą metodą jest wieszanie w worku, w worku wodoodpornym, bo pewnie w nocy będzie padało. Są takie specjalne worki, tutaj pokrótce pokażę, choć może kiedyś zrobię specjalny odcinek o ochronie jedzenia przed zwierzyną. W każdym razie, no worek wodoszczelny, rolowany, który ma taki zaczep na karabinek i tu się, prawda, podczepia ten, ten karabinek do torby, jak już powiesimy linkę. I właśnie sztuka zarzucania linki na, na gałąź i odpowiedniego wieszania to jest wielka sztuka, jest to bardzo trudne, trzeba to praktykować, uczyć się tego długo i, i dopiero po jakimś czasie to opanujemy. Najlepszą metodą jest wieszanie na dwóch drzewach i pomiędzy nimi, to jest najtrudniejsze. Jeżeli las jest, powiedzmy, liściasty i są tam rozłożyste drzewa z fajnymi konarami, da się znaleźć odpowiednie drzewo właśnie z takim konarem do zarzucenia. Na iglastych ja zawsze szukałam takiego, który jest częściowo zwalone i zarzucałam na takie zwalone, bo ta, ta torba z jedzeniem musi być w odpowiedniej odległości od pnia i od ziemi, żeby nie, niedźwiedź nie mógł tego dostać.
Są tam ścisłe wymagania liczbowe, ja już dokładnie nie pamiętam, jak to jest, ale po prostu ten konar musi być wysoko, tak żeby niedźwiedź wiszącego z niego jedzenia nie dostał. Nawet będąc na tym konarze, on nie ma się pod tym niedźwiedziem też złamać najlepiej. I ma tak wisieć w takiej odległości, żeby po prostu nie było możliwości dostania się te, do tego. A ja często ostatnio widuję na filmach polskich, że ktoś w Bieszczadach wiesza worek z jedzeniem na jakimś krzaczku, który jest metr od jego namiotu i po prostu robi to dlatego, że ojej, niedźwiedź przyjdzie i do mojego namiotu i mnie zamorduje, to ja powieszę ten worek byle gdzie. I właśnie to jest najgorzej. Po co to w ogóle robić? My sami to jedzenie najprawdopodobniej obronimy, nawet jeżeli przyjdzie jakiś niedźwiedź zainteresowany za zapachem. Ja tak często robię, po prostu biorę to na siebie i decyduję, że jeżeli niedźwiedź przyjdzie, to po prostu go przepłoszę. Ale wystawianie tego jedzenia poza namiot, dostępnego dla każdego zwierzęcia, dla każdej myszki, wszystkiego, jest tak głupie, że szkoda gadać. Także może ktoś po prostu nie pomyślał o tym, że to o to chodzi. Nie mówię, że, <laughs> że, że jakby celowo, celowo robi takie złe rzeczy, tylko po prostu nie mamy świadomości. Także edukujmy się nawzajem i jakby może pozyskamy odpowiednią wiedzę. Mm. A w takich górach właśnie, gdzie nie ma, gdzie nie ma drzew, to, to jest trudno. Właśnie trzeba, trzeba albo mieć odpowiedni pojemnik, albo, albo brać to na klatę. I też wybierać takie góry, w których wiemy, że nie ma takich przypadków. Ja z pewną niechęcią myślę o wędrówce po Rumunii, bo wiem, że tam jest problem i on jest tylko powielany przez ludzi, a nie ograniczany. Władze Rumunii też nie mają żadnego jakby planu zrobienia czegokolwiek z tymi niedźwiedziami. Ja się tak uparłam na tą Rumunię, ale też były jakieś w Armenii przypadki. Ogólnie w takich krajach, hmm, gdzie tych niedźwiedzi jest dużo, a było pasterstwo, a ludzie nie bardzo, nie bardzo ich to obchodzi. No, tak, tak jest. Więc może wędrujmy w takich, <laughs> na początek przynajmniej krajach, gdzie takie rzeczy się nie dzieją. Sama miałam kiedyś przypadek, że niedźwiedź przyszedł do mojego namiotu. To był jedyny przypadek właśnie, tak jak mówiłam. Mm, niedźwiedź był już na szlaku, kiedy szłam do mojego biwakowego miejsca. Popełniłam błąd, rozbijając się właśnie w pobliżu już tego miejsca, gdzie ten niedźwiedź był, a widać było, że nie jest specjalnie przestraszony. I nie dało się tam zawiesić, bo gałąź się złamała. Ja z tym jedzeniem chyba ostatecznie spałam. I ten niedźwiedź przyszedł dopiero rano i nie wszedł nawet do mojego namiotu, tylko przyszedł na, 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 na samo miejsce biwakowe i zaczął tak węszyć i, i nie bał się mnie właśnie. I musiałam zastosować metody odstraszania. To jest kolejna rzecz, którą warto wiedzieć i nauczyć się jej, czyli odstraszania dzikich zwierząt.
To działa. Na tamtego niedźwiedzia podziałało, pokrzyczałam, postukałam kijkami i odstraszyłam go. Zaprezentowałam się też jako taka osoba duża. Jak mamy na sobie plecak, to jesteśmy w oczach niedźwiedzia jeszcze więksi, jeszcze bardziej będzie się nas bał, więc to w większości przypadków <laughs> będzie działało. Robimy też hałas, będąc na szlaku, ale nie, raczej nie polecam noszenia ze sobą dzwonków, ani słuchania głośnej muzyki cały czas spuszczonej z telefonu, bo miejmy jakby na uwadze też dobro pozostałych użytkowników szlaku i inni wędrowcy nie chcą tego słuchać. To jest irytujące i, i nieprzyjemne, więc nie męczmy ich takimi rzeczami. Nie musimy cały czas tego hałasu robić, tylko wtedy, kiedy mamy jakieś podejrzenie, że jakaś zwierzyna groźna jest w pobliżu, właśnie widzimy ślady świeże, albo jesteśmy w takim jakimś gąszczu na dnie doliny, idziemy wzdłuż strumienia, w jakimś bezszlakowym terenie, no to, to po prostu wystarczy sobie pośpiewać, coś tam pogadać na głos nawet samemu do siebie i cała zwierzyna będzie o nas wiedziała, na pewno nikogo, niczego nie zobaczymy. To działa nie tylko na niedźwiedzie, ale też właśnie na dziki, na jakieś tam, nie wiem, łosie i tak dalej. Dużo ludzi się boi łosi. Ja widziałam w życiu trzydzieści łosi i żaden nie był groźny. One tak wyglądają groźnie, przyglądają się, są bardzo duże i majestatyczne, ale raczej nie rzucają się na ludzi. Podobnie jest z dzikami. Z tym będziemy mieli do czynienia na pewno w Polsce wiele razy, biwakując na dziko. Kiedyś mi się zdarzyło, że gromadka dzików prawie że weszła mi pod tarp, dlatego też nie lubię spać pod tarpem. One mieszkają w takich wilgotnych miejscach, w takich lasach, no, gęstych i dzikich. Czasem wypada nam taki biwak i zajmujemy ich miejsce. No i lepiej tego nie robić, ale jeżeli już się tak przydarzy i one przyjdą gdzieś tam pod wieczór do swojej kryjówki, no to po prostu robimy właśnie hałas, świecimy czołówką, mówimy do nich, żeby sobie poszły i one już wiedzą, że my tam jesteśmy, wiedzą, że człowiek to jest ich wróg i też nie sprawią problemów. A propos liczb, to niedźwiedzi widziałam w życiu czterdzieści siedem aktualnie, z czego cztery to były niedźwiedzie brunatne i pięć niedźwiedzi grizzly, a pozostałe wszystkie to były baribale, niedźwiedzie czarne. Te najmniej groźne, ale też takie najbardziej spoufalające się. Te duże zwierzęta to jest tak naprawdę mniejszy problem. Istnieje problem większy, na przykład gryzonie. Największym zagrożeniem dla naszego jedzenia właśnie i też naszego sprzętu są myszy.
I jeśli ktoś pyta, jakie zwierzę uważam za najgroźniejsze, to właśnie mysz. On wiele razy myszy przegryzały mi plecak, robiły mi dziury w namiocie, robiły dziury w, w torbie na jedzenie, jeżeli właśnie jej nie powiesiłam. Jeżeli chcecie wieszać, to rzeczywiście przed myszami warto w takich miejscach uczęszczanych, jak jakieś wiaty na szlaku, na przykład w Bartnym chyba, czy gdzieś, no gdzieś tam w Beskidzie Niskim było takie miejsce, gdzie było strasznie dużo myszy w jednej bazie namiotowej Popielice. Więc tam pod, pod jakąś belką, pod wiatą na sznurku, tak żeby ta mysz nie była w stanie się do tego jedzenia dostać, warto wtedy powiesić. No bo szkoda worka i szkoda jedzenia. Jak jesteśmy daleko od, od cywilizacji, a mysz nam wszystko zeżre, albo przynajmniej spaskudzi, no to mamy poważny kłopot tak naprawdę. A z drobnych zwierząt oczywiście komary i kleszcze. No komary może nie są niebezpieczne, z wyjątkiem tych, które roznoszą malarię, ale są bardzo przykre i, i też to jest taka zwierzyna niefajna i kleszcze są okropne oczywiście. O kleszczach był już cały film na tym kanale, więc polecam go też. No i to chyba wszystko, co mam do powiedzenia w, w temacie zwierzyny. O, podsumowując, nie ma się czego bać tak naprawdę, jeżeli jesteśmy w terenie, gdzie są jakieś naprawdę groźne niedźwiedzie i nie jest to w Polsce, to wtedy możemy pomyśleć o zabezpieczeniu tego wszystkiego, ale, ale właśnie niech was to nie powstrzymuje od wędrówek, bo, bo, bo spotkania zwierzę, ze zwierzyną są czymś wspaniałym. No to dzięki za uwagę. Yy, możecie oczywiście zadać jakieś pytania w komentarzach, bardziej szczegółowe o moje historie <laughs> z niedźwiedziami. Możecie też napisać swoje e, historie, jakie mieliście ciekawe najścia. To, to na pewno będzie ciekawe. No. To do zobaczenia na następnym filmie.